W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Boxing and Fitness Center w New Jersey. Dokładnie miesiąc po walce z Travisem Walkerem. Rozmawiamy z Tomaszem Adamkiem. Cześć, Tomek.
Witam serdecznie.
Tomek, ty oglądałeś swoją ostatnią walkę w telewizji albo internecie?
Oglądam na amerykańskiej telewizji raz. Myślę, że to wystarczy. No, oglądałem, czy walczyłem, więc widzieć raz swoje błędy wystarczy i temat zamknięty jest to już etap, który przebył i trzeba myśleć o przyszłości.
No właśnie, a co takiego wydarzyło się w tej drugiej rundzie? To był jakiś twój moment dekoncentracji, czy po prostu Walker bił tak mocno, że... Bo on trochę chyba przebił twoją gardę, prawda?
Znaczy bił bardzo mocno, akurat u mnie trafił mi overhand taki tak zwany, to był sierp, półsierp taki, gdzie zostałem właśnie na okolice skroni. Bił bardzo mocno. To był zawodnik, który bił chyba jeden z najmocniejszych, którym walczyłem. Ma jednak uderzenie, jest bardzo, może kondycyjnie nie jest to wielki atleta, ale jako pięść ma twardą i dlatego była mata, ale powstałem i wygrałem i to jest najważniejsze.
No tak, ale walka z Walkerem to już przeszłość. 22 grudnia. Co mówi tobie ta data? Czy już oficjalnie po prostu walczysz z Solisem?
Znaczy oficjalnie nie ma jeszcze od nas tej informacji i musimy na nią poczekać, myślę, że około tygodnia. Trener już jest drugi tydzień, trenujemy, pracujemy nad techniką. Już właśnie skończyłem zajęcia, to jest trening godzina, godzina 15. Tak jest, także po południu mam jeszcze jeden trening. Dalej tarcza, technika, no i poprawianie swoich błędów. Taktyka przede wszystkim na 22.
A tobie w ogóle taka data się podoba? 22 grudnia to chyba się choinkę ubiera, a nie walczy się z trudnym przeciwnikiem.
Znaczy no na pewno łatwiej do ringu wejść jest przed świętami niż pomiędzy święta, bo jednak święta to jest ten czas dla rodziny i wtedy nie ma w ogóle, można powiedzieć, świąt, bo jednak myślisz o walce, więc ja się bardzo cieszę, że jest to przed świętami. Dlatego już zaczęliśmy właśnie treningi i Roger wraca do domu w sobotę, będzie w domu około 10 dni, powraca i 8 tygodni do 22 grudnia.
Ale czy jakieś w ogóle podpisy zostały już złożone, bo niektóre portale już po prostu postawiły wykrzyknik pod takim tytułem walka Solis Adamek 22 grudnia.
Znaczy na pewno 22 walczę w Stanach i to jest pewne. Natomiast gdy będą podpisy złożone przez tamten obóz, To wtedy będziemy oficjalnie podawać, czy podamy, że jest to 100%.
To będzie właściwie twoja czwarta walka w tym roku. Nie za często walczysz?
Znaczy, tak naprawdę wiele mi nie zostało tego boksu. W grudniu mam 36 lat, więc daj Boże 2 lata jeszcze powojować w ringu i odejść na zasłużoną emeryturę. Myślę, że osiągnąłem w sporcie wiele i brakuje mi tylko jednego pasa wagi ciężkiej i dlatego powróciłem po porażce, by trenować ciężko. A widzę, że poprawa jest, ten trening nie idzie na marne, nie idzie w powietrze, więc oby szczęśliwie wygrywać walki grudniowe w przyszłym roku jedną i dostać walkę o Mistrzostwo Świata i to jest mój plan.
Tak chwilę właśnie no, o Solisie, no bo tu widzę, że troszeczkę jednak tam były właśnie tak, no trener Bloodworth troszeczkę tak trochę ciebie ustawia pod tego Solisa. To właśnie chwilę o Solisie, no świetny technik, 2 metry 1 centymetr zasięgu ramion. On właściwie w tej walce z Witalijem fajnie skracał ten dystans, no i jakoś tam do tej kontuzji sobie nawet radził, można powiedzieć.
Widzieli wszyscy zresztą, tutaj ja nie będę oceniał, bo ja nie jestem od oceniania. Na pewno to dobry zawodnik i zobaczymy, jeżeli w tym tygodniu będą podpisy złożone, to wtedy będziemy oficjalnie mówić o tej dacie, znaczy data jest na pewno o walce z nim.
Dobra, a prawo o tytuł mistrza IBF uzyskał Kubrat Pulew po takim no zlaniu właściwie Aleksandra Ustinowa. No, a ty nie chciałeś, załóżmy, być na miejscu Ustinowa. Nie chodzi mi oczywiście o to, że ty byś no, przegrał, ale gdybyś wygrał, po prostu byłbyś pretendentem do tytułu IBF.
Znaczy na pewno walka 22 grudnia będzie o pozycji numer 2 i wtedy, jeżeli wygram, będę walczył o pozycję numer 1 z numer 1, czyli z Pulewem. To taki jest plan. To nie jest powiedziane, że on już jest pretendentem. To jest może portale źle piszą. On ma pozycję numer 1, ale oficjalny pretendent do walki o Mistrzostwo Świata będzie wyłoniony, gdy będzie walczył z dwójką i wtedy to jest już jakby obowiązkowa obrona dla Władimira Kliczki, także na to musimy poczekać.
A jeszcze patrząc okiem na zestawienie WBC, tam Chris Arreola, twój dobry znajomy, tak hipotetycznie zupełnie mówiąc, jeżeli Witali przeszedłby na tą sportową emeryturę i zajął się polityką, a ty z Chrisem Arreolą stoczyłbyś walkę w nowym roku, czy też powiedzmy pod koniec tego roku, ta walka mogłaby być walką o Mistrzostwo Świata.
Znaczy jeżeli Witali pójdzie na emeryturę, tam też będzie walka jedynka z dwójką, wyłoniony zostanie zawodnik do walki o Mistrzostwo Świata. To nie jest tak, że Witali zrezygnuje i już będzie walczył zawodnik federacji czy Arreola o Mistrzostwo Świata. To jest tak zwany box i on się musi odbyć, czy to jest IBF, czy to jest WBC. Zobaczymy, no jeżeli jesteś w federacji jak wysoko, czy ja w IBF-ie, to jeżeli i na federacja się interesuje tobą, to ona walkę taką ci da, bo jesteś numer 1-2 jako federacji, ale mówię, no musisz mieć walkę jako pretendent do walki o Mistrzostwo Świata, także musimy jeszcze na to poczekać, muszę wygrać dwie walki i na taką walkę zasłużę, czyli po prostu nie to, że ktoś mi ją daje, bo ma dobry dzień czy kaprys, po prostu na taką walkę chcę zasłużyć.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.